Cztery powody, dla których roboty humanoidalne są najbardziej wyhypowanymi robotami w obecnych czasach. Po pierwsze, technologia w końcu dowiozła. Mamy baterie na tyle lekkie i na tyle mocne, że możemy mówić o paru godzinach pracy. Oprócz tego systemy wizyjne, które widzą mniej więcej jak ludzkie oko, no i dodatkowo sztuczna inteligencja, która potrafi planować ruchy, rozpoznawać to, co się dzieje dookoła i zyskuje jako taką autonomię. Po drugie, brakuje rąk do pracy. Magazyny, logistyka, produkcja, dosłownie wszędzie. Humanoid z miejsca może wejść tam, gdzie dzisiaj stoi człowiek, i zająć się tym, czym właśnie jest akurat potrzeba. Nie musimy przerabiać całych hal ani linii produkcyjnych, ponieważ robot humanoidalny jest kompatybilny z naszym światem. Po trzecie, uniwersalność. Ten robot nie jest ani najsprawniejszy, ani najtańszy, ani tym bardziej najszybszy, ale potrafi coś, czego nie potrafią żadne inne roboty. Potrafi wejść i używać ludzkich narzędzi. Dzisiaj może obsługiwać maszynę CNC, a jutro poda ci kawę w hotelu. Ot tak. No i po czwarte, humanoid to symbol i wizja przyszłości. To jest pokazanie inwestorom: słuchajcie, mamy humanoida. Efekt wow gwarantowany. A tam jest po prostu kasa. Dlatego teraz wszyscy w to wchodzą, ponieważ kto pierwszy zrobi robota, który działa, i pokaże to światu, ten wygra przyszłość.